Chciałem podziękować bardzo za ten czas, który tutaj przeżyłem. Bardzo mi przykro, nie ukrywam, że zespół nie osiągnął tego, na co zasługuje i ja wierzę w ten zespół. Mam nadzieję, że jak dziewczyny, te, które teraz na parkiecie stoją, plus parę jeszcze kontuzjowanych dojdzie do normalnej swojej formy i będą zdrowe, to na pewno Państwu stworzą jeszcze dużo, czy dadzą wiele przyjemności i ten zespół na pewno zasługuje na lepsze miejsce niż to, które nam udało się osiągnąć.
Jak obserwujecie wszyscy piłkę ręczną polską żeńską, bo o tej tutaj mówimy, to chyba to nie jest jakaś optymistyczna na dzisiaj wizja tego wszystkiego. A przede wszystkim wiecie, z czym to się wiąże? Z obciążeniami treningowymi. Trzeba więcej i mocniej pracować. Trzeba więcej i mocniej pracować. I ja już tutaj słyszę w kuluarach, gdzieś tutaj w korytarzach, o, przyszedł ten, to trzeba będzie ileś kilogramów tam podnosić, ileś biegać, ileś... No nie da się, inaczej się nie da. Jeżeli chcemy wynik sportowy, to my musimy uczciwie pracować. Jest tutaj, chociażby dzisiaj widać było grupę młodych tych dziewczyn 20-letnich, które moim zdaniem już powinny być na jakimś tam wyższym poziomie wyszkolenia sportowego, ale jest to materiał, który może być bazą taką. Oczywiście my musimy przyjąć odpowiednią strategię, bo w tej chwili prawdopodobnie oczekiwanie środowiska elbląskiego jest dosyć duże, a przede wszystkim ostatnie wyniki no, w jakiś sposób doprowadzają do pewnych historii. No, wszyscy się niecierpliwią. Dlaczego takie wyniki, a nie gdzieś tam lepsze? I prawdopodobnie przyjmiemy zasadę czy drogę taką, że no, będziemy musieli się kimś tam wzmocnić, ale również bardzo mocno pracować z tą młodzieżą, która w jakiś taki sukcesywny sposób by wchodziła do zespołu.